Witam Państwa bardzo serdecznie na krakowskim Kazimierzu. Znajdujemy się w restauracji Alrina, a jest to wspaniała barka holenderska, która 10 lat temu przybyła do Krakowa i jest ulubionym miejscem, jednym z ulubionych miejsc naszego dzisiejszego gościa, a jest nim Grzegorz Turnau. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa również. Po holendersku nie witam, ale cieszę się, że tutaj się spotkaliśmy przy dobrej pogodzie.
Właśnie, panie Grzegorzu, ale przecież pan zwykle bywa w Nowej Prowincji.
No, bywam w Nowej Prowincji, ale nie jestem jakoś zakontraktowany tam jako element scenografii, więc staram się też zwiedzać Kraków i korzystać z jego uroków nie tylko w okolicach rynku.
Rozsławił pan Bracką 5 na całą Polskę i dalej, myślę również, więc każdy kojarzy pana z Nową Prowincją, ale tu jest tak przepięknie, że przestałam się dziwić, że pan czasami zdradza Nową Prowincję dla tak pięknego miejsca. Panie Grzegorzu, pan jest idolem młodych autorów, którzy piszą swoje teksty, swoją muzykę, wykonują swoje własne utwory. I chcieliby się dowiedzieć o panu pewnych rzeczy, takich, które pomogłyby im samym kontynuować własną, może malutką, ale bardzo wymarzoną karierę. Panie Grzegorzu, może byśmy zaczęli od początku. Pan się urodził w Krakowie. Jest pan z Krakowa takim typowym Krakusem, dziada pradziada?
To jest wszystko bardzo skomplikowane i nie wiem, czy Państwo naprawdę mają ochotę tego wysłuchać w szczegółach, ale postaram się krótko to wyjaśnić.
Tak z grubsza.
Po pierwsze, ja autorem bywam, ale rzadko. Mówię o słowach piosenek, które Państwo być może znają. Częściej są to inni piszący moi koledzy, bądź też duchy poetów. Głównie zajmuję się stroną muzyczną, no i oczywiście wykonywaniem tego później w czasie recitali. Także tu bym chciał oddać część i sprawiedliwość tym współautorom moich rzeczy. Głównym oczywiście sprawcą tych krakowskich skojarzeń, o których pani mówi, czyli Brackiej chociażby, jest Michał Zabłocki.
Tak, oczywiście wiemy.
Natomiast jeśli chodzi o moje korzenie rodzinne, to rodzina Turnauów pojawiła się w Polsce na początku XIX wieku, ale ta gałąź, z której pochodzę ja od strony taty, to jest bardziej lwowsko-wschodnio-galicyjska gałąź. Kraków stał się azylem i już naszym domem po wojnie, po tym jak dziadkowie byli zmuszeni opuścić majątek ziemski pod Przeworskiem i Kraków stał się rodzinnym gniazdem wtedy właściwie tak na dobre. A ja się urodziłem już w Krakowie, a mówiąc bardziej szczegółowo, chyba w dzielnicy Nowa Huta.
Ach, tam. A proszę powiedzieć, panie Grzegorzu, chodził pan do szkoły muzycznej?
Tak.
Uczył się pan na jakimś instrumencie gry?
Chodziłem do szkoły muzycznej, uczyłem się grać na fortepianie, zresztą stąd pochodzi cały ten ambaras związany z moimi występami, bo pewnie gdybym się nie uczył, to bym nie umiał. Ale sama nauka w szkole to pewnie nie był jeszcze jakiś, nie było to determinujące dla tego, co będę robił w dorosłym życiu. To było na pewno ważne i elementarne dla umiejętności posługiwania się językiem nut czy harmonii.
A czy rodzice zmuszali pana do nauki, zachęcali? Jaka to była rodzina pana? Czy muzykująca, czy rodzeństwo na przykład też grało?
Nie, no ja bardzo lubię swoją rodzinę, w przeciwieństwie być może do niektórych, którym trudne dzieciństwo jeszcze bardziej wykrystalizowało bunt i niezależność.
Jak to wyglądało?
Ja wręcz odwrotnie, bardzo zawsze sobie ceniłem harmonię rodzinną i to, że mieliśmy sobie zawsze coś do zaoferowania. Czy to ojciec matematyk pomagał mi w przygotowaniu się do poprawek i egzaminów komisyjnych z fizyki, matematyki i chemii, czy to mama, która wspierała mnie bardziej właśnie w stronę takich jakichś tam pomysłów artystycznych, czy bracia. Nie, ja jestem z...
Nikt nie grał w rodzinie?
Owszem, wszyscy grali na czymś, tylko że nikt tego nie robił, nikt nie uczynił z tego profesji. Oczywiście poza siostrą mojej mamy, która uczyła mnie fortepianu, która jest pedagogiem.
Mhm. Mhm.
Natomiast reszta, no ojciec zawsze coś tam umiał zagrać na każdym instrumencie. Zresztą to był w czasach, w pokoleniu mojego ojca, to był element zwykłego wykształcenia. No, trzeba było umieć śpiewać, trzeba było umieć wziąć do ręki gitarę, czy zagrać coś na fortepianie. To nie było nic dziwnego. Dzisiaj tak może mniej się do tego przywiązuję wagę, ale ja zostałem wychowany w domu, w którym to były rzeczy oczywiste, a to, że ja się zająłem później już bardzo intensywnie graniem, śpiewaniem i tworzeniem piosenek, a potem muzyki teatralnej, no to już jest jakby moja indywidualna droga.
Ale lubił pan grać? Chętnie pan się uczył? Był pan cudownym <laughs> dzieckiem, czy też raczej takim...
Bardzo lubię grać, już powiem, ja bardzo nie lubiłem ćwiczyć i grać utworów, które mi się nie podobały, a takich w kanonie szkolnym, klasycznym było dużo. Natomiast bardzo zacząłem lubić grać na fortepianie wtedy, kiedy odkrywałem go sam dla siebie, kiedy zacząłem rozumieć różne rzeczy związane właśnie z harmonią, z budową akordów, ze współbrzmieniami instrumentów, już na własną rękę. Bo to było mniej więcej gdzieś tak pod koniec podstawówki, bo ja nie skończyłem tej szkoły muzycznej, wyjechałem z ojcem za granicę i tam gdzieś na pianinie przypadkowo odkrytym piosenki Lennona czy Beatlesów sobie ze słuchu odtwarzałem i to był początek takiego mojego prywatnego świata związanego z fortepianem.
A kiedy to było? To było w podstawowej szkole? Ale panie Grzegorzu, pan wyjechał do Anglii i tam przeżył pan wielką traumę z powodu śmierci Johna Lennona.
Mhm.
Pan podobno bardzo to przeżył, tak?
Nie, no nie przesadzajmy, że ja...
Jednak to było jakieś doświadczenie takie bolesne.
Nie.
Nie przesadzajmy z tymi słowami. Żyjemy w czasach, w których jest nadmiar słów, takich jak trauma, bolesne i rany. Nie, po prostu była to wiadomość poruszająca, a ja miałem 13 lat i tyle. Traumę mógłbym przeżyć, gdyby nagle zastrzelono mi kogoś bardzo bliskiego. To był raczej rodzaj zdumienia i jednocześnie impulsu do tego, żeby się zainteresować twórczością tego człowieka bliżej. Dzisiaj mówimy wyjechać do Anglii, to brzmi jak właściwie wycieczka za miasto. Wszyscy gdzieś jeżdżą, mają te możliwości, mają tę swobodę, nie ma wiz, paszportów, granic. To jest genialne po prostu. Ja się nie mogę tym nacieszyć. Co roku, jak tylko mam szansę gdzieś wyjechać za granicę bez kontroli, to jest to po prostu dla mnie euforia. Ale wtedy wyjazd do Anglii na rok, do szkoły angielskiej, to nie było takie nic. Także ja sobie to bardzo, bardzo po latach cenię, że wtedy ojciec się zdecydował.
No właśnie, jak się pan tam zaaklimatyzował w nowych warunkach?
Ojciec tam pojechał uczyć w szkole, był zaprzyjaźniony z matematykami z różnych krajów z racji swojej profesji. No i tam po prostu mógł zarobić nieporównywalnie lepsze, miał nieporównywalnie lepszą gażę niż tu w Krakowie na uniwersytecie, <laughs> więc to po prostu był wyjazd zarobkowy ze strony taty, a wziął mnie ze sobą, żeby mógł z tego skorzystać. To był rok 80, 81. W Polsce już się działy rzeczy bardzo ważne, pierwsza Solidarność, a ja ten czas spędziłem w Anglii właściwie.
Ale jak pan to spędził ten czas? Jak pan się tam czuł?
No wie pani co, czasem lepiej, czasem gorzej. No chodziłem w garniturku szarym, miałem krawacik, obowiązkowe rugby, obowiązkowego krykieta, grałem w szachy, uczyłem się łaciny i greki po angielsku, co jest dość zabawne, bo oni wymawiają na przykład zamiast veni vidi vici mówią weni widi wiki. Ale nabrałem tam pewnego takiego, jak to Adam Zagajewski pięknie określił w swojej książce W cudzym pięknie, właśnie nabrałem takiej umiejętności doceniania tego, co nazywamy cudzym czy obcym, że w tym jest właśnie piękno, dużo bardziej może intensywne, niż jesteśmy w stanie to ocenić, patrząc na nasze kąty już, do których jesteśmy przyzwyczajeni. I to w tym dość młodym wieku było dla mnie na pewno ważnym doświadczeniem.
Ale czuł pan tam się wyobcowany wśród rówieśników, czy niekoniecznie?
Troszkę się czułem, no ale to wie pani, no człowiek nie zawsze ma tak, jakby chciał. No. Czasem trzeba się zmusić do czegoś. W rugby nie lubiłem grać, to przyznaję, ale dzięki temu już wiem przynajmniej, na czym to polega.
I w związku z tym skutecznie unikam tej gry.
Mówią o panu, panie Grzegorzu, że pan ma wspaniały słuch na tekst, że pan słyszy melodię wiersza, do którego chce pan napisać, skomponować muzykę, że ona już jakby jest w wierszu, pan ją widzi, czuje, słyszy. Ma pan taki dar. Proszę powiedzieć, czym pan się kieruje przy wyborach tekstów?
To jest bardzo różnie, to znowu nie ma na to żadnej jednej metody. No, są utalentowani rzemieślnicy w każdej dziedzinie. Jednemu stół wychodzi od razu pięknie, czy nie wiem, umie zająć się starymi meblami, żeby je odświeżyć, czy na przykład ktoś przepięknie konstruuje coś. Krótko mówiąc, rzemiosło wynika też z indywidualnych predyspozycji. Jeżeli ja je w ogóle mam, to one być może właśnie polegają na intuicyjnym, dobrym odczytywaniu wewnętrznych rytmów, temperatury, jakiejś tajemnicy tekstu czy wiersza.
Ale to się
Ale ja jestem ostatnią osobą, która może to oceniać.
zaczęło bardzo wcześnie, panie Grzegorzu. No, z tego co wiem, pan Maciej Słomczyński pana zainspirował Jamesa, chodzi mi o Joyce'a, tak? Tak to było? Jak to było?
Znaczy, dokładnie było to tak, że mój przyjaciel z liceum Staszek Mancewicz, dziś znany bardzo redaktor i dziennikarz i felietonista, wtedy mój kolega, z którym łączyła mnie i do dzisiaj łączy serdeczna przyjaźń, przyniósł mi młodzieńcze wiersze Joyce'a w tłumaczeniu pana Słomczyńskiego, wiedząc, że ja się interesuję już wtedy, tam chodziłem na koncerty Grechuty, próbowałem pisać coś, jakieś swoje własne utwory i przyniósł mi ten tom. I to były młodzieńcze wiersze Joyce'a. Mało kto do dzisiaj wie, że on pisał wiersze. Takie stylizacje elżbietańskie trochę. Muzyka kameralna to się nazywało i epifanie. I ja w to wszedłem jak w masło, bo to był, autorem był człowiek w moim wieku. To było nastoletnie, to było jakieś takie, no miałem 16 czy coś takiego, a to była twórczość, to były takie juwenilia właśnie, czyli jakby no rówieśnik, tylko że z poprzedniej epoki.
Ile pan miał lat?
No i tak wtedy to się okazało być dla mnie dobrym materiałem, który w postaci taśmy, dzięki znajomości rodziny Staszka z państwem Słomczyńskimi, mogłem pokazać tłumaczowi. I pan Słomczyński, który był człowiekiem wybitnym, był erudytą, był przecież nie tylko tłumaczem, ale też pisarzem i smakoszem życia, przyjął mnie jakby trochę do swojego prywatnego uniwersytetu i kilku rad mi udzielił. Na pewno pozwolił mi uwierzyć w to, że to ma sens, że coś z tego może wyniknąć.
Jak ta praca zaowocowała później? Pan przedstawił gdzieś te piosenki?
Za recital Joyce'a dostaliśmy nagrodę na takim konkursie, już nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, to był konkurs międzyszkolny gdzieś w W szkole w Nowej Hucie. To była nagroda, którą zostawiłem w gabinecie dyrektora piątki, żeby zaskarbić sobie jego dodatkową sympatię i żebym mógł przejść do następnej klasy, bo miałem duże z tym problemy ze względu na nieznajomość mitozy i mejozy oraz jeszcze paru innych subtelności związanych z podziałem komórki. A pani od biologii dość szczególnie mnie nie darzyła sympatią. A potem już od tego Joyce'a się pomału odkleiłem i zacząłem robić inne rzeczy. Pierwszym zleceniem takim piosenkowym było zlecenie pana Słomczyńskiego, którego córka uczestniczyła w festiwalu teatralnym i robili kolczyki Izoldy Gałczyńskiego. I pan Słomczyński zamówił u mnie muzykę do tego. Ja miałem wtedy, to był 83, no to 16 lat. Czyli moja pierwsza teatralna muzyka na zamówienie to jest wtedy właśnie, dzięki Maciejowi Słomczyńskiemu.
Wcześniej pan zaczynał, panie Grzegorzu.
No, ale też mam nadzieję, że nie skończę aż tak wcześnie.
Przypomnijmy, że festiwal piosenki studenckiej pan przecież też wygrał, będąc w liceum.
Tak. Wkrótce potem, tak, w 84. No ale to już są zamierzchłe czasy dla ludzi dwudziestoparoletnich, którzy być może to oglądają w tej chwili, to już jest opowiadanie o Żelaznym Wilku. No to już są czasy takie, jakieś era mezozoiczna dla nich pewnie. Także nie ma co tego rozgrzebywać. No było jak było. Ale spotkałem wtedy na swojej drodze bardzo wiele osób, które mi pomogły i to jest ważne.
No właśnie, panie Grzegorzu, wiele osób, pana Zabłockiego, pana Pawluśkiewicza. Jak to się zaczęło? Jak ta współpraca się zaczęła?
Wszystko się zaczyna gdzieś przypadkiem, gdzieś ktoś kogoś spotka, albo ktoś na kogoś zwróci uwagę, albo nie zwróci. Na mnie zwrócono uwagę dzięki festiwalowi, zaproszono mnie do piwnicy pod Baranami w Krakowie. Wtedy kabaret kipiał od indywidualności, talentów. Tam wtedy naprawdę działy się rzeczy niesamowite. Tam kompozytorami na co dzień byli przecież i Preisner, i Konieczny, i Raj, i Stanisław Radwan, i Jan Kanty Pawluśkiewicz. Także miałem kogo obserwować, miałem się od kogo uczyć. I zamiast wtedy, zaraz po festiwalu, skręcić w stronę jakiejś takiej estradowej kariery jako tak zwane cudowne dziecko, miałem lat niecałe 17, zająłem się taką pracą zespołową, po prostu współpracowałem z zespołem piwnicy, pomagałem, akompaniowałem, wygłupiałem się z nimi razem, jeździłem, podróżowałem dużo. To było takie przedłużenie edukacji muzycznej w stronę właśnie, nazwijmy to lżejszej, ale nie takiej znowu całkiem nieważnej muzy.
Ale panie Grzegorzu, interesuje mnie taka rzecz, bo właściwie nie skończył pan szkoły muzycznej.
Nie.
Jest pan w zasadzie prawie że samoukiem, a przecież...
Przesada? Nie.
<laughs>
Samoukiem nie, bo bym skrzywdził bardzo pedagogów, z którymi...
A ile to pan się uczył? Aha, tylko prywatnie, tak?
No nie, no 7 lat podstawówki muzycznej. Potem już wyjechałem, nie skończyłem, nie mam dyplomu. O. Nie mam żadnego dyplomu muzycznego.
w życiu.
No ale nie studiował pan kompozycji i dlatego właśnie ja się pytam, bo jednak aranżuje pan utwory na zespół, czasem nawet na orkiestrę symfoniczną.
Ale nie, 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 nie. Później już nic, tak.
To są ogromne nieraz utwory rozpisywane na wiele instrumentów. Jak pan sobie z tym radzi?
To się zdarza, ale
Kto panu zapisuje zapis? Dla przecież muzycy potrzebują zapis nutowy, bardzo precyzyjny.
no nie, wie pani, to akurat to nie jest problem, bo jeżeli się zna zasady zapisu nutowego, to można zapisać nuty na każdy instrument, jaki istnieje, a nawet na taki, który nie istnieje.
Jak to się odbywa? Właśnie, jak to się odbywa?
Nie mówię tutaj o jakichś skomplikowanych fakturach muzyki współczesnej, gdzie język zapisu jest czasem zupełnie nowatorski i niepodobny wręcz do tego, co jest przyjęte za klasyczny zapis, ale jeżeli używamy nut i mniej więcej orientujemy się, jak to powinno wyglądać na papierze, to nie jest jakiś kłopot, to jest po prostu, to jest zapis, no tak jak w każdym języku używa się jakichś znaków, jakichś metod i jakiejś gramatyki, tak samo. Także tutaj nic wielkiego nie ma w tym.
<laughs> Nie ma pan problemów z tym, widzę, żadnych.
Nie no, miewam problemy, ale wtedy je rozwiązuję przy pomocy podręczników.
Jest to dar.
Moim ulubionym podręcznikiem zresztą zawsze był słowniczek muzyczny pana Habeli, bo tam jest właściwie wszystko. Można zawsze sprawdzić, o ile transponuje jaki instrument je, w związku z tym, jak się go zapisuje w partyturze i to właściwie wystarczy.
Panie Grzegorzu, pan pisze muzykę teatralną i filmową, i oratoria, i w ogóle bardzo duże, takie bardzo duże, <laughs> ale takie bardzo duże formy muzyczne, no można je...
No błagam panią, ja nie piszę oratoriów, naprawdę. Nie, nie, nie. Zdarzyło mi się napisać coś na pograniczu śpiewogry, może tak, 2 czy 3 razy w życiu, ale oratorium naprawdę
Może przed panem jeszcze.
bez fałszywej skromności unikałbym tego określenia.
Ale proszę powiedzieć, jak jest Grzegorz Turnau prywatnie?
Dokładnie taki, jak tu siedzi przed panią. Dosyć zmęczony, bo wczoraj zacząłem dzień o 7 rano w Białymstoku. W międzyczasie przejechałem w Warszawie, zrobiłem nagranie, a jeszcze wieczorem pomagałem sprzedać córce samochód koleżance w Krakowie, więc jestem człowiekiem zdrożonym.
Ale czy pan odpoczywa czasami?
Prywatnie jestem zdrożony dzisiaj.
Potrafi pan odpoczywać? Czy pana męczy odpoczywanie?
Nie, ja bardzo lubię odpoczywanie. Nawet powiedziałbym, że gdyby mi nie podcinano skrzydeł w tej materii, to doszedłbym do bardzo dużych wyników. Ale co jakiś czas mi i dość często nawet podcina się skrzydła i muszę pracować. Nie, no staram się jakoś rozsądnie gospodarować tym, co mi jeszcze, tą energią, która mi została i czasem. Myślę, że mam jej jeszcze dużo. Czasu nie wiem, ale energii jeszcze tak. I teraz się spotykamy. Jutro jadę sobie z żoną Na 5 dni do Rzymu, gdzie spędzimy ten czas absolutnie leniwie i bez żadnego programu. Będziemy sobie po prostu chodzić po mieście, które lubimy. Byliśmy tam już parokrotnie.
A jak pan lubi wypoczywać, tak jak pan jest sam?
O, właśnie tak jak powiedziałem.
Podróżując, rozumiem?
Leniwie spacerując, nie napinając się na to, żeby zobaczyć wszystko i co tylko jest do zobaczenia, smakując krajobraz ludzi, patrząc na to, jak są ubrani, jak się zachowują. No i oczywiście dobrze zajrzeć do kilku restauracji, bo to jest podstawa.
A proszę mi powiedzieć, kiedy pan komponuje, jak pan jest taki strasznie zmęczony i łapie chwilę wytchnienia, <laughs> zagoniony pracą.
Ja jestem zmęczony?
Ma pan czas na komponowanie?
Znaczy jest jakaś tam rutyna i jakaś dyscyplina od lat, bo to już licząc od debiutu jest 20 ile? 27 lat. W międzyczasie powstało kilkadziesiąt przedstawień teatralnych z moją muzyką, kilkanaście, prawie 20 licząc wszystkie, prawie 20 płyt. No i zagrałem, obawiam się, że około 2000 koncertów.
No właśnie.
A może nawet troszkę więcej, ale coś w tej okolicy. I mówię to nie dlatego, żeby się tym chwalić, tylko jakby sam sobie to uświadamiam, bo zawsze mam wrażenie, że mógłbym zrobić jeszcze więcej i jeszcze lepiej. Więc czasem warto sobie sprawdzić rejestr i wtedy ma się mniej stresu i można się bardziej zrelaksować.
A panie Grzegorzu, jakiej muzyki, dobrej muzyki słucha Grzegorz Turnau? Jaką pan lubi muzykę słuchać?
Jeżeli nie mam bardzo intensywnych okresów pracy, czy jakby skupienia nad własnym materiałem, bo to w pewnym sensie wyklucza przyjemność słuchania muzyki dla relaksu. Relaks wtedy polega na słuchaniu ciszy, czytaniu, nie wiem, oglądaniu filmu, ale nie na uszy muszą odpoczywać. To nie da się tak żyć muzyką, że jednocześnie się bardzo dużo tworzy, jednocześnie się bardzo dużo słucha. Ale słuchanie w okresach, kiedy sam nie piszę, przeważnie sprowadza się do nadrabiania zaległości z rzeczy, których nie zdążyłem, czy też może po prostu zbyt pochopnie odrzucałem i nie zdążyłem posłuchać w młodości, czyli do klasyki, do źródeł, no, do tego, co w dorosłym wieku jest no, niezbędne, żeby się nie pogubić w gąszczu rozrywkowej muzyki, jaka nas otacza, bo żyjemy w czasach, kiedy wyprodukowanie płyty z muzyką, nazwijmy to popularną, może trwać naprawdę bardzo krótko i dostęp do tego mają ludzie, którzy niekoniecznie wiedzą, po co i jak to robić. Więc staram się dość ostrożnie i uważnie wybierać to, czego będę słuchał wtedy, kiedy uszy nie odpoczywają.
Ale jest pan romantykiem, czy raczej pragmatykiem? Jak pan siebie postrzega? <laughs> No tak, proszę nam zdradzić.
No i co, ja sobie wiem tyle, że naprawdę jestem nie najlepszego zdania na swój temat. Gdybym mógł wiedzieć mniej o sobie, to być może bym się mógł określać jakimiś terminami typu romantyk, czy pragmatyk, czy człowiek liryczny, czy człowiek stanowczy. Nie mam pojęcia. Ja po prostu wiem, znam swoje ciemne strony i raczej zajmuję się, jeżeli myślę o sobie, zajmuję się walką z tymi mrokami niż z nazywaniem siebie jakimiś przyjemnymi słowami.
Ale jakieś plany na przyszłość takie bardziej prywatne albo zawodowe?
A plany prywatne i zawodowe oczywiście.
Zdradzi nam pan coś takiego, co pan przyjemność sprawiło w najbliższym czasie?
Wie pani co, cieszę się z tego, że ostatnia płyta, którą wydaliśmy, jest w pewnym sensie powrotem do współpracy z Michałem Zabłockim, że się bardzo dobrze jakby spotkała się w dobrym czasie z dobrą energią u słuchaczy, że dużo ludzi tę płytę kupiło, że zagraliśmy już kilkanaście koncertów dużych promujących tę płytę i to mnie jakby cały czas nastraja pozytywnie do tego, że może to jeszcze będzie przez chwilę miało sens. A jeżeli bym miał się tak zupełnie zestarzyć jako piosenkarz, tylko bardziej sfrustrowany, bo nikt by mnie nie chciał słuchać, to na pewno zmieniłbym zawód. Że dopóki to ma jakiś jeszcze rezonans, to mnie to bardzo cieszy i dobrze, że to trafia do jakiegoś odbiorcy, ale nic na siłę.
Życzę panu w takim razie,
Najbliższy plan to jest nagranie DVD koncertowego, pierwszego w życiu, chociaż powinienem był to zrobić już dawno, ale jest szansa, że za miesiąc to zrobimy.
więc życzę panu wspaniałego nagrania i wielkich, wielkich aplauzów ze strony widzów, słuchaczy.
Dziękuję bardzo. Aplodysmentów, tak to się mówi. Tak. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Dzięki.